Siemanko, siemanko, tutaj JayKobe, a z nami dzisiaj jest Patator666.
A siema.
Tutaj ma skin księdza, jak widać. Także polecam gracza. Dzisiaj zagramy sobie w Build Battle.
Lecimy.
Lecimy, dokładnie. Tryb dla drużyny.
O, jestem.
Przeniosło cię też. I znasz zasady czy nie? Build Battle.
No, możesz wyjaśnić w sumie.
No to mamy konkretną kategorię podaną i mamy 6 minut na zbudowanie budowli. I po tych 6 minutach teraz właśnie wybieramy jakiś motyw, ankieta jest, jaki możemy budować. Ziemniak. Ziemniak był kozacki. Ziemniak.
Dobra. Zagłosowałem.
40% głosów ma, a to wygra raczej ziemniak. Będziemy ziemniaka budować, o kurde. Ziemniak! O, chłopie. Dobra, to jak potato zrobić?
A my razem, aha, razem budujemy.
Tak, razem budujemy. Mamy 7 minut. Po tym czasie każda drużyna ocenia swoje.
Dobra.
Znaczy nie swoje, tylko przeciwników. I wygrywa.
Cześć, z czego byś zbudował?
Ziemniak jest brudny taki.
No to na pewno weź derta.
Z ziemi.
Biorę derta. Tego ciemnego jeszcze.
Bielica? Nie no, ziemniak tak...
O, czekaj, mam pomysł. Stary, patrz, weź to weź. Na podstawie tego.
No wiem, na podstawie tego, ale to pixel arta na podstawie tego, ale jak zrobić to 3D?
Co? Nie, to nie trzeba 3D.
No fajnie by było. Dobra, to ty buduj tamtego, a ja tamtego i potem zobaczymy, kto lepiej
No i zobaczymy, no tak będzie lepiej.
<laughs> Tylko ziemniak z dirta nie będzie jakimś pysznym stworzeniem. A.
Dobra, już jaki ma kształt.
Ojojoj, co ja buduję. Dobra, szybko to ten. <laughs>
Kurde, nie wiem, czy ja ci tego nie wejdę w twojego.
O, bo... Dobra, to się zniszczy najwyżej moje. To przesunę tam kilka kratek.
Dobra, jest jakiś tam ziemniak. No oczywiście, powiadomienie z Discorda jakieś. To bardziej wygląda jak... To moje. Takie.
A coś zwaliłem. No już widzę co.
Nie, tak na przemian będziemy sobie spamić. Nie drewnem. Bielica.
Ja nie mogę znaleźć takiego materiału, takiego idealnego w sumie. Chyba glina. Gliną spróbuję.
I ziemniak będzie wyglądał jak taka kupa. Mój. Najlepsze budowanko z dirtu w Minecraft. Tak jest. Wow, tu jakiś niezbudowany. To raczej nie jest ziemniak to, co ja zbudowałem, ale dobra. To w ogóle nie wygląda jak ziemniak. Ty, chyba że budujemy ziemniaka tego youtubera.
O. <laughs> Można spróbować.
Kurde. <laughs> Co to jest za ziemniak? Mój, patrz. Twój już lepiej taki potato wygląda.
Mianka. Co?
Twój potato lepiej wygląda.
No może troszkę.
Dobra, to ja zrobię... To ja niszczę to chyba swoje, czy nie?
Jak chcesz w sumie.
No to taki shit. Mogę podłoże zmienić na dirtowe. Będzie bardziej takie ziemniaczane.
No, weź spróbuj.
2 minuty, kurde.
No spoko, ale my jeszcze nic nie zrobiliśmy. Znaczy ty coś zrobiłeś, ja jeszcze nic. Nie wiem, co ja odwaliłem.
Mam pomysł.
Jak jest smacznego po angielsku?
Enjoy chyba.
Enjoy your meal, no. Można by jakiś napis zrobić. O.
Czemu te...
Może być?
A bo ty to zrobiłeś, tak?
Ta. Przekupimy ich.
Fajnie, mogę... Nie wiem, co się stało, ale... Dobra. O, nice. Może jakiś idę.
Enjoy. Może być. Wow. Może to nie jest jakoś najlepsze, ale...
O nie, ty to jest...
O!
Czerwony daje.
Ocenianko. Czerwony bierzesz? Czemu czerwony?
Słaby, nasz lepszy, tu może dam.
O kurde, gotowany! Wodę nawet dali. To po prawej, patrz, co to jest, dobra. Źle. To już takie lepsze, taki stek.
To zielony dam.
Może być, okej.
To nie jest ziemniak.
<laughs> No nie wiem. Farma ziemniaków.
Wow.
O.
Nie, to najlepsze dajemy.
Jakieś... No, ale my nie możemy dać.
Możemy.
Mam laga w ogóle. Enjoy. O, jest git. <laughs>
O, tutaj dam.
Tutaj damy dobre. Widać, chłopaki chciały się postarać. Myślę, że git.
Tutaj. Tu już
Tutaj znowu farmę. Także.
No tu takie okej w sumie.
Nie wiem. Okej, takie serce, farma. Dobra jest.
Może być tutaj. O, tu już lepiej.
O, tu już jest lepsze, lepsze, lepsze. Jak widać. Nie no, źle. Tak naprawdę źle jest. O, winner! Jest, brawo my. GG. Wygraliśmy.
No.
Brawo ty. To lol. Także piszemy GG na czacie. Zagramy sobie jeszcze jedną gierkę, co nie?
No.
Ale fajnie. Udało nam się wygrać.
Teraz po drugą wygraną lecimy.
No teraz po drugą. Znowu będzie ziemniak i znowu zrobimy to samo. Nie, ja wczoraj miałem obóz. Temat.
A, to fajne. To w sensie to łatwo moim zdaniem.
Znaczy nie wczoraj, tylko ostatnio na odcinku. I typy inaczej zinterpretowały trochę obóz. I zrobili obóz koncentracyjny i tak. Także powiem tak. Twórczość dowolna. To zależy wszystko od weny ludzi. Lol. Dobra, jesteśmy. Jaki motyw?
Dobra, co mamy?
Wyspa. Wyspa nie.
Light?
Szkielet. Szkielet! Nie.
No dawaj.
Większość jest na wyspę. Lodowisko. Patyk. O, patyk było dobre, ale wyspa? Zróbmy taką w powietrzu. O!
No dawaj.
Tylko, wiesz, trzeba się teraz zbudować, wiesz o tym?
No.
Dobra, wiesz, to buduj. To ja będę to niszczył od dołu. Skyblocka możemy zbudować. O!
Dobra, weź taką podstawę zrobimy, nie?
Dobra, nie tak wysoko. Tak dotąd może, żeby ludzie też mogli zobaczyć.
Dobra, to będzie, nie, tu będzie chyba ten. Zobacz, będzie koniec jakby. Taka duża będzie.
No dobra. To dawaj ten z kamienia. Z kamienia lepiej, jak chcesz.
Nie, no, taką podstawę zrobimy, na początku zerta zrobię. Potem tam trochę kamienia dodamy, nie?
O, to ja to obuduję kamieniem może. Jakieś rudy żelaza, węgla, złota.
I na górze właśnie dobrze będzie, jak będzie trochę dirtu.
Żeby to w miarę okrągłe było jeszcze.
Niekoniecznie trzeba.
Czy tak w miarę, nie? Nie musi być idealnie, ale... Czy pewnie chodzi o taką tropikalną, ale to taka też spoko będzie.
Można taką tropikalną zrobić. I tak,
Ty już to fajny kształt.
taki mały podstawowy domek.
Dobra, od dół tak.
Wyrównaj to, znaczy jak możesz. Ja tu wyrównuję teren już na górze.
Ja na dole jeszcze to robię.
Dobra, to tam wiesz, pomieszaj tam żelazo, tam takie rzeczy. Dobra, ja robię tak mechaniczne, to tak, takie tropikalne, tak?
No. Bym zapomniał.
Woda. Ja tu biorę wodę. Wiadro z wodą. Tak się to będzie zlewało, to ty na to.
No, fajnie będzie.
I weź tropikalne te, tropikalną ziemię.
Jest taka?
Jest. Jak ma to być tropikalna, to fajnie by była tropikalna.
Dobra, jeszcze.
Czekaj, dobra, niech będzie taka. To jest zwykła ziemia. Może w dekoracyjnych. Jest pole uprawne. Są takie różne dziwne bloki. Dobra, nieważne. W każdym razie. Tu rozumiem, że będzie drzewko takie tropikalne. Tropikalny pień. I ciemnoliście, tropikalne liście.
Dobra, skończona stawa. 2 minuty.
Kakao. Gdzie mogę znaleźć kakao?
Nie wiem, na jedzeniu?
Może. Żywność. Tylko tak, żeby je powiesić. Wiesz, o co chodzi, czy nie? Kakao powiesić będzie trudno. Taki mały domek tu zrobię, co ty na to?
Kurde, minuta. No to się pospiesz szybko lepiej.
Drzwi. Gdzie są drzwi? Biała szyba jest. Jeszcze drzwi szybko.
Czy ja kurde szukam czegoś, nie mogę znaleźć. Nie, nie znajdę już. Mączkę kostną chciałem. O, to ładne.
O. Nawet nice. Można ja dam nawet dobre.
Ja też dam.
Albo epickie, epickie. No, tu się nie postarali, ale w ogóle dam ok, bo nie było to złe. <laughs> Łódką ktoś odpłynął.
O, to ładniejsza.
Tu już ładniejsze, aczkolwiek zbytnio nie różni się od poprzedniej.
No, nie ma takiego nic zaskakującego.
O, oni...
O, ale laga mam.
Super, lagi. <laughs>
Nie, dobra, tu daję.
Tutaj damy źle. To jest troll.
Nie, to w ogóle.
O.
O, tu już lepiej, lepiej. Także tu dam dobre, bo albo w sumie epickie.
O, to słabe.
Basen.
Up.
Takie okej, bo zbytnio kwadratowa to jest ta wyspa.
Opa, jak do góry lecą.
<laughs> Wszyscy. A ten domek nie jest najlepszy, bo drzwi zabrakło. Aj.
O, ta fajna.
No spoko, szkielety. Dobre.
O, ta ładna.
Laguje. Ale czemu jest ruska flaga? Znaczy ruski statek tu. <laughs>
A jeszcze statek? Nie, to jest najlepsze chyba.
No, ktoś...
Oni wygra, a nie.
Tropikalne drzewo i domek na środku latającej wyspy?
To, no.
Co? Jak? Aha, myślałem, że już koniec. Takie... Oni wygrali? No, to jest fajna wyspa. Zagroda. Patrz, oni ich tam chowają. <laughs> Kozackie. To jest niezłe. To po lewej mi się podoba ta wyspa. Tylko nie wiem, co robi ta woda. Które miejsce mieliśmy? Piąte.
Piąte, no.
To jest ten pierwszy domek, co nie?
No właśnie nie wiem.
Dobra, to ja będę chyba... To chyba będzie na koniec. Także chodź do lobby.
No.
I myślę, że... Gdzie możemy się pożegnać?
No też tam, gdzie wcześniej chodź.
Na starcie? Dobra. Nie będę zasłaniał. Także dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. I jeszcze tak na samym starcie, jakbyście chcieli, żebym jeszcze zagrał z Patatorem, to możecie napisać coś miłego w komentarzu. I ja was serdecznie pozdrowię i on też.
No ja również.
Także będę się żegnał z wami. Elo.